Ewangelizacja na Barce to inicjatywa, można powiedzieć, dwóch wspólnot i, i, i jednej mm, firmy, ponieważ e, wymyśliła to wspólnota e, nowej ewangelizacji księży Palotynów przy naszej parafii z bulwarowej, z Nowej Huty, jak również wspólnota radia nowokucke.pl, e, które wspólnie tworzymy przy współpracy z żeglugą pasażerską Wawel. E, robimy takie coś nietypowego, nietypowe miejsce, chcemy stworzyć dla ludzi do głoszenia dobrej nowiny, do Jezusa Chrystusa. Chcemy tak jak Jezus wziąć na łódź i, i, i mówić tą Ewangelię, zapraszając prelegentów, którzy stają się również kapitanami tych rejsów. Muzyka danym rejsu jest ksiądz Michał Szewski. miesiąc temu był ksiądz biskup Grzegorz Ryś, więc bardzo się cieszymy, że również on będzie głosił Jezusa Chrystusa, będzie głosił kerygmat i będzie przygotowywał tych wszystkich, którzy zebrali się na tym statku do tego, aby oddali swoje życie Jezusowi, aby bo podeszli do tego krzyża, wzięli w rękę tą świecę i bez przymusu, tak jak czują, tak jak serce mówi, oddali swoje życie Jezusowi. Muzyka Dla mnie osobiście w przygotowaniu tego głoszenia to było takie niesamowite spotkanie przede wszystkim z tym, że Bóg kocha człowieka. I, e, i że zanim zaczniemy w ogóle mówić o kolejnych prawdach chrześcijańskiej wiary, no to nade wszystko trzeba ogłaszać to, że, że Bóg kocha, że Bóg jest miłością. No i ja jako sercanin no to i, i, i duchowy Syn Ojca. Deona, który właśnie przede wszystkim to odkrył, że Bóg kocha. Cieszę się, że dzisiaj mogłem właśnie o tym mówić. Przeprowadza nas przez kolejne etapy naszej wiary, przez tajemnice naszej wiary. Objawia nam przede wszystkim prawdę o Bogu, o Bogu żywym. Przecież kiedy Zdrowaś Mario, mówimy teraz i w godzinę śmierci naszej Amen, modlimy się, żebyśmy byli przygotowani na odejście z tego świata. Zobaczcie, że Kościół był wielkim pragnieniem Jezusa. Dla mnie to jest wszystko. Bez Boga nic się nie dzieje. Nie byłby mi tutaj, nie byłby świata, gdyby nie, nie miło Boże i, i łaska. Także świadczę jak potrafię. Pozdrawiam serdecznie.